Hej, hej, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z e, serii Hello Neighbor. I to jest odcinek, który nie miał powstać, i po, ale powstał on na prośbę e, jednego z moich widzów, mianowicie użytkownika e, Archeolon pięć cztery trzy jeden, Archeleon, przepraszam, źle przeczytałem, e, który pod e, jednym z pierwszych filmów z tej serii zapytał się mnie, czy nagram betę. Wtedy jeszcze nie wiedziałem w ogóle, e, jak ją nag-, ja, ja, jak w ogóle w nią zagrać. Nie sądziłem, że jest jeszcze dostępna. Okazało się po zrobieniu krótkiego researchu, że jest dostępna i da się w nią zagrać, jeśli ma się pełną wersję gry. Ja pełnej wersji gry nie miałem i nie zamierzałem jej kupować za sto trzydzieści złotych, e, ale udało mi się na szczęście znaleźć klucz za jakieś trzynaście złotych, tylko nie mówcie nikomu. E, no i tak, mam betę, mam też pełną wersję, którą no też nagram, bo czemu by nie. Em, jest lodówka. E, tylko właśnie, mm, dla y, tych, którzy są e, zaznajomieni bardzo z serią, pewnie już jest to oczywiste, że to jest beta trzy. E, bo tak, są też trzy bety. I czemu beta trzy, a czemu nie beta jeden i dwa? Otóż beta dwa nie nagrałem dlatego, że po prostu nie jest dostępna, bo to była tylko wersja deweloperska, e, która nigdy nie była publiczna. A bety jeden nie nagrałem dlatego, że nie było w niej nic interesującego, bo to po prostu była alfa d-, alfa cztery z, e, tylko że z wyciętą piwnicą. Dosłownie, jak wchodziłeś do piwnicy, to po prostu odpalał się krótki ekran ładowania i wywalało cię, e, z powrotem przed drzwi. E, nie wiem czemu mam takie dziwnie długie ręce w porównaniu do reszty tego cienia, jakieś takie slenderowe. Tutaj oczywiście nam się pokazała instrukcja na ścianie. Musimy znaleźć walizkę, która jest tutaj. Co chwilę tu się odpalają jakieś cutscenki. E, co dalej? Mamy znaleźć klucz. I klucz był w którejś z tej szuflad. Nie pamiętam do końca w której. O! Ostatniej. To robi sens. E, ogółem to tak. Tą betę nie grałem ani razu. Wiem, co tutaj trzeba zrobić, ale... I co? Aha. Nie, nie musiałem podnosić walizki. Wiem, co tutaj trzeba zrobić, ale nie grałem w to jeszcze, yy, samemu. Więc to będzie moje pierwsze, yy, playthrough. Aczkolwiek tak samo jak z Alfą cztery, yy, mam, yy, przygotowaną rozpiskę tego, co trzeba zrobić, a jest to naprawdę skomplikowane i z tego też będzie sporo odcinków z tej bety.
Ponieważ jest to już tak naprawdę pełnoprawna, pełnoprawna gra, można powiedzieć, i jest to naprawdę sporo rzeczy, które trzeba zrobić. Ale zacznijmy oczywiście od tutoriala. E, I teraz tak się zastanawiam, czy coś jeszcze chciałem wam powiedzieć odnośnie bety i odnośnie tego, że nagrywam. Chyba nie, nie wydaje mi się. No, będzie dużo odcinków, bla bla bla, beta trzy. Okej, jest domek. Wygląda dosyć skromnie. Tu mamy kolejną instrukcję. Open the door. Yy, tak, oczywiście nasz klucz posłuży do otwarcia drzwi. Kolejna scenka. Yy, <clears throat> ogółem to... Yy, ogółem to co? Nie wiem w sumie, czy coś jeszcze chciałem powiedzieć. Chyba nie. Aha, taka ciekawostka. Jak ogrywałem B T jeden, to zdarzyła się pewna śmieszna sytuacja, mianowicie yy, odblokowałem sobie drzwi do piwnicy, w sensie otworzyłem je, ale deski uznały, że sklipują się w drzwiach, tych właśnie drzwiach, i nie będę mógł ich otworzyć. No i już miałem się wkurzyć i wyłączyć grę. Aż tu nagle Wacek uznał, że yy, nie wiem, chyba coś się zgliczowało jego A I i pomyślał sobie, że, yy, że drzwi do piwnicy są normalnymi drzwiami w jego domu. Ała. Yy, no i po prostu zbugował się przy nich i powtarzał ciągle animację otwierania drzwi, aż w końcu mi je odblokował i umożliwił wejście do piwnicy, w której, no, tak jak mówiłem wcześniej, nic nie było ciekawego. W ogóle nic tam nie było. Po prostu chyba, chyba najmniej klimatyczne zakończenie ze wszystkich alf. Może oprócz prealfy. Ale tu w sumie jest jeszcze gorzej, bo w prealfie po prostu było pusto w piwnicy, a tu jeszcze jak do niej wejdziesz, to się odpala loading screen tylko po to, żeby potem zrespić się z powrotem przy drzwiach, więc trochę bez sensu. Jest teraz noc. Karamba. Nie jestem do końca pewien, gdzie mam iść. Ale chyba tutaj. Tylko mnie złapał, ale może i dobrze. Bo przynajmniej teraz jest dzień. Respimy się w domu. Okej, Wacek tam idzie, to dobrze, to świetnie wręcz. Bo my możemy pójść tutaj. Chociaż nie wiem, czy się nie spotkamy. Nieważne, to było o wiele za duże. Mm. To może po prostu we... O! Boże, co on tutaj robił do cholery? What the fuck? Czemu on tam był? Nie, poważnie, nie rozumiem. Nie rozumiem, jak on się tam znalazł. Widzieliście to, on sobie szedł. Mam lornetkę, ona nam się raczej nie przyda.
On sobie sz-, Jezu, naprawdę. On sobie szedł gdzieś tam. Dobra, to jest odblokowane. Wywalaj, Wacek. Już kamerę postawił przy drzwiach, świetnie po prostu. Teraz musimy udać się tutaj i chyba ten obraz odblokuje nam ukryte przejście. I teraz tak. Yy, musimy się tam udać. Jak widzicie, jest tutaj jakiś, jak, jakieś schody, masa drzwi, ale nas interesują tylko te. Tutaj nie możemy wejść z bronią, ale broń nam się nie przyda. Tu jest czerwony klucz, który będzie nam bardzo przydatny z oczywistych względów. Możemy sobie wziąć ten but. Teraz trochę to zgliczuję. Trochę za bardzo to zgliczowałem, to nie miało tak wyglądać. Mogę tu jeszcze cokolwiek innego podnieść, mogę lornetkę, ale... Ale ona mi tu nic nie da. Karamba. Eee... Nie mam pojęcia, gdzie jest teraz ten but. A on był, że tak powiem, istotnym elementem naszej strategii, która teraz nie działa. Aha. Aha, on tu jest. Może coś ten? Nie? Nie podniosę go przez ścianę? Szkoda. Dobra, to chyba w takim razie... No tych itemów nie mogę podnieść niestety, bo one są tutaj... O, okej, udało się, nieważne. Daliśmy radę. Nie! Okej, nie wiem, co tu się stanęło. Okej, chyba się uspokoiło. O, y, otrzymaliśmy czerwony klucz. I krzesło, którego nie potrzebujemy. Eee, teraz tak. Eee, tutaj jeszcze e, w tym pokoju były drzwi oczywiście. Tutaj też chyba musimy się udać. I tu znajduje się łom, który będzie nam potrzebny oczywiście. Ogółem to w betach, tego wam jeszcze nie powiedziałem, ale, ale Wacek potrafi teraz chodzić po drabinach. I generalnie ma dużo większy dostęp do... Co tam jest? Okej, tutaj też musimy się udać. Znaczy nie musimy teoretycznie, ale przyda nam się to.
Teraz generalnie ma o wiele większy dostęp. O nie. O nie! To było bardzo niefortunne. Ma większy dostęp do całego swojego domu. Co teoretycznie jest spoko. To się dalej buguje. Więc najwyraźniej dźwięk spontanicznie otwieranej i zamykanej bramy będzie nam towarzyszył do końca rozgrywki. Jezu, jak ja jestem ułomny. Nie mogę z tego normalnie. On prawdopodobnie jest gdzieś w domu. No właśnie, o wilku mowa. A raczej o Wacku. Dobra, może ja poczekam, jak, aż on się wycofa. Wezmę konewkę, która chyba nie będzie mi potrzebna w tym playthrough. Co ty robisz, Wacuś? Co ty robisz? Okej, wybiłem okno, o to mi chodziło. Nie mam za bardzo czym w niego rzucić, bo mam same przydatne przedmioty. Możemy w sumie wejść tędy, chociaż on nas raczej dogoni. Na pewno nas dogoni. Karamba. Dobra, chyba po prostu do was wrócę, jak się dostanę tam z powrotem, wiecie? Okej, jestem z powrotem. Szybko poszło tym razem, bo Wacek zaklinował się w jakiejś dupie, nie wiem gdzie. W sumie nie musiałem tutaj wchodzić. Jakoś tak odruchowo tam wszedłem. E, teraz oczywiście możemy wziąć łom. Wiem, że mogłem go przerzucić przez tą dziurę po prostu, ale... Ale nie umiem się z nim bawić. Tak do końca. Wow, what the fuck? Co on tu robi? No widzicie, o to chodzi, że on ma teraz dużo większy dostęp do wszystkich pomieszczeń w swoim domu. Okej, nie wiem, co się dzieje. Czymś, czymś chyba mnie oblał. No i... To ma oczywiście sens. O nie. Dobra, całe szczęście. Mm, jak warczy, jest gdzieś blisko. Mam cały ciemny ekran. To jest, to jest jakiś pokój z kamerami albo czymś. What the fuck? Cholerny łom.
Czy on się chłodzi? Chyba tak. Dobra, schłodził się na szczęście. Mogę go już normalnie podnieść. O! Nie jestem pewien, co to zrobiło. Może mu na przykład zablokowałem dostęp do tego. Do kamer albo coś? Kurde, to krzesło też mogą blokować, bo teraz nie bardzo mam jak się stąd sensownie wydostać. Czekajcie, czy ja podniosłem? Nie, nie podniosłem tego parasola, a on nam się przyda, tylko nie mam teraz... Aha, to teoretycznie też by nam się przydało, ale... No, nie, nie przerzucimy tego tutaj. To chyba po prostu możemy to zostawić tu, gdzie było. Zresztą to i tak nie jest jakieś bardzo przydatne, bo tam tylko otwiera te drzwi. I teraz tak, mamy parasol. Mm, schodziliśmy już łom. O. Ej, może nam odblokuje te drzwi. Aha. Może być. No dobra, trudno. Eee, ale jak Skopa w ogóle zabrał to krzesło, widzieliście to? Kurde, niezły, niezły z niego ten. Eee, co się robi? Eee, Lewandowski normalnie. Dobra, on chyba poszedł w stronę, w którą ja chcę iść, co niekoniecznie mi się podoba. Eee, magnes chyba nie będzie nam potrzebny w najbliższym czasie. Tutaj są nowe okna. Tak patrzę, czy przypadkiem nie ma tu jakiejś pułapki, ale nie było na szczęście. Teraz tak, możemy dostać się tutaj. Mm, I tu, to jest to samo miejsce, które było w, w ostatniej alfie. I teraz tak, nie idziemy tu, bo tu już oczywiście byliśmy. Byliśmy, czy nie byliśmy? Tak, byliśmy, to jest to miejsce z dziurą. Nie wiem, co Wacek robi tam na dole. I teraz tak. To musimy aktywować. Nam się bardzo przyda. Ale tu dalej nie możemy się dostać, widzicie?
To są te kamery. I teraz tak, musimy się dostać z powrotem do pokoju z torami, z tego co mi wiadomo. Nie mam pojęcia, gdzie on jest, ale nie obchodzi mnie to, <clears throat> bo ja wchodzę tutaj. I... I jestem tu. O! Okej, tego nie musiałem jeszcze robić. I w sumie nie wiem, czy powinienem to robić. Ale to chyba nie ma większego znaczenia. E, mogę stąd jakoś może, nie wiem, wyjść albo coś? Nie? O, musiałem kucnąć. Dobra. Eee... Okej, no to to już sobie tam stoi i to dobrze. Ale my musimy skoczyć jeszcze tutaj. I nie w taki sposób i zepsułem to absolutnie. What the fuck, nie mam pojęcia, gdzie jestem. A, już mam pojęcie, gdzie jestem. I nie chcę tu być. O! What the fuck? <clears throat> Dobra. Em, dobra, musiałem sprawdzić, ile trwa ten odcinek. I patrzyłem już jakoś siedemnaście minut, więc całkiem sensownie. Trochę w sumie mało tutaj zrobiliśmy, jak tak się nad tym zastanowić. Więc może zakończymy sobie ten odcinek w trochę ciekawszy sposób. Mm, czyli wejściem do minigierki. Tylko byłoby fajnie, gdybyśmy znaleźli yy, gramofon, który wiem, że tutaj był w jednej z poprzednich wersji. Tylko nie wiem, czy on dalej tutaj jest. Dobra, <laughs> nieważne. Czy on dalej tutaj jest, czy już go nie ma, czy jak to się z nim stało? Aczkolwiek też nie jestem pewien, czy gramofon jest nam potrzebny tak naprawdę.
No gdzie? Aha, tu. Okej. Wywalaj. Aha, to jest drabina, na którą nie mogę wejść, apparently. Dobra, super, fajnie. Ech, Boże, noc. Czekajcie, bo tam jest... Chociaż chyba nie potrzebuję tego gramofonu, tak na dobrą sprawę. To jest pułapka oczywiście. Ale my się z niej uwolnimy i uciekniemy. Eee, absolutnie nic nie widzę. Nie, actually, ja nie wiem, nie wiem gdzie jestem, nie? What the fuck? Okej, znalazłem tutaj to miejsce. Teraz tak, wejdziemy do mojej ukochanej minigry. Yy. Albo spadniemy. Tak, tak też można. Dobra, to, to nieważne. To wydaje mi się, że jednak nie będziemy uruchamiać minigierki teraz. Mm, tylko uruchomię ją i przejdę poza odcinkiem, bo w niej nic, nic się chyba nie zmieniło, poza jakimś tam jednym małym detalem, więc nie ma sensu, żebym nagrywał wam drugi raz to samo. Także, s- także ten, to by było na tyle z tego filmu. E, widzimy się w następnym. No i nasza lista jest jeszcze bardzo długa, także prawdopodobnie z tego, z tego, z tej bety będą mm, co najmniej trzy odcinki, o ile nie więcej, w zależności od tego, jak będzie mi szło. Dobra, ja wolę tutaj nie stać, bo jeszcze spadnę za to ogrodzenie i nie wiem, czy będę mógł z niego wyjść. Więc... Aha, tutaj jestem. Aha. No tak, of course. To odblokuję sobie te drzwi złote. Skoro już tutaj przyszedłem. Chociaż nie jestem w sumie pewien, czy jeszcze kiedykolwiek będę musiał tutaj przychodzić. Chyba niekoniecznie. Ale dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. Eee, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach. I co, wychodzi na to, że nasza mała miniseria przerodziła się w faktyczną, no, serię. Bo jak jeszcze do tego pełna wersja dojdzie, z tego też na pewno będzie parę odcinków, to myślę, będzie tutaj całkiem zabawnie. A tego prezentu nie będę otwierał, bo nie ma w nim nic ciekawego. Eee, także tak. To było na tyle. I co? Na razie. A ja idę robić minigierkę i... i tyle. Cześć.